Co musimy dzisiaj zrobić? Musimy wykonać taki układ, który będzie na tym jakimś egzaminie. Już nieważne, czy to na technika elektryka, czy na samego elektryka. Nieważne. Ważne, żebyście umieli to robić. Więc kto jest zainteresowany, to będzie wiedział, o co chodzi. I teraz tak, musimy wykonać tą instalację oświetleniową z wykorzystaniem przekaźnika bistabilnego i musimy się pobawić trochę sterowaniem tego, tej całej żarówy, bo tutaj musimy to potraktować jako żarówkę, czyli o, może przejdziemy sobie przez układ. Czyli to będzie nasza żarówka tutaj, to tu będziemy mieli cały ten zestaw, który będzie nam zabezpieczał cały układ i będzie nam to wszystko rozdzielał. A tu mamy po kolei łącznik schodowy i tutaj mamy łącznik bistabilny i tutaj mamy bistabilny, czyli taki, taki dzwonkowy tak zwany, czyli klikamy i on sam nam wraca, prawda? Zaraz do tego po kolei będziemy jeszcze dochodzić, ale najpierw skupmy się na tym, co musimy wykonać, prawda? Czyli musimy wykonać taką instalację. Przejdźmy sobie do, do kolejnej części, co my tu mamy. Tutaj mamy schemat i tu mamy schemat, który pozwala nam sterować tym wszystkim, czyli mamy jedną żaróweczkę. Właśnie też, też kupiłem, zaraz jeszcze jej nie widziałem, to zaraz będziemy sobie to ogarniać. Uuu, nie zakleiłem firmy, ale dobra, trudno. To nie jest żadne polecenie, tylko po prostu zapomniałem to zrobić. I musimy zamontować różnicówkę jednofazową. Zabezpieczenie nadmiarowo prądowe B sześć tutaj, zaraz dalej. Jedną taką żaróweczkę w tym miejscu, drugą żaróweczkę w tym miejscu, w sensie na, na tablicy. No i trzecia według tego wszystkiego, całego egzaminu powinna być zamontowana niżej, prawda? Tylko ja już się tu nie zmieszczę, nie byłoby tego widać, więc ją zamontujemy też tu, ale żeby była gdzieś indziej, to sobie zamontujemy ją na samym końcu, prawda?